Dziś w tak pięknych okolicznościach przyrody gramy w zielone. Mówią, że pieniądze leżą na ziemi. No cóż, sprawdźmy to. O! A co to? Leży w trawie i nie dycha. I nawet nie są to dwie dychy. A co to takiego? O! To zielone! Zagraj dziś ze mną w zielone.
No dzień dobry Państwu właśnie. Chciałam zaprezentować bardzo ciekawy sposób na zarobienie 100 zł. Czy jest Pani zainteresowana? Możesz zarobić 100 zł lub więcej, lub wielokrotność. Możesz zarobić 100 zł pół godziny, a możesz zarobić kilka godzin 2000 zł. Wybór należy do Ciebie. Jest tutaj mowa o Citibanku. Chcę Ci powiedzieć, w jaki sposób Citibank pozwala Tobie skorzystać z tej niepowtarzalnej, jedynej w swoim rodzaju szansy, ponieważ można to zrobić tylko jeden raz i tylko w określonym czasie. I dzisiaj o tym Ci teraz właśnie opowiem. Jak to działa? Otóż wystarczy, że założysz sobie konto w Citibanku i w ciągu 2 miesięcy od założenia tego konta zrobisz tam obrotu na 1500 zł. To znaczy, możesz iść, założyć sobie konto, wpłacić tam 1500 zł i kolejnego dnia, kolejnego miesiąca również wpłacić tam 1500 zł. Trzeciego miesiąca bank wypłaci Ci 100 zł. Ale jeżeli nie masz 1500 zł, to możesz iść, wpłacić na przykład 300 zł, za 2 dni później wypłacić 300 zł, wpłacić kolejny raz 300 zł, więc masz już 600 zł i tak dalej. W związku z tym nie masz wymówki, że nie masz 1500 zł. Co bank może z tego mieć i jak mu się to opłaca? No cóż, tutaj akurat sprawa jest prosta, ponieważ bank bardzo dobrze ma skalkulowaną liczbę uczestników w stosunku do osiąganych efektów. Jeżeli część osób zrobi to, część z nich również zatrzyma tam konto bankowe. Czyli jeżeli zrobi to, nie wiem, 10 tysięcy osób, jeżeli zrobi to 1000 osób, to jakiś procent zatrzyma tam rachunek i będzie również później korzystał z niego. Dlatego też dla banku jest to zdecydowanie opłacalne. Bank ten postanowił zamiast wydawać ogromne pieniądze na reklamę w telewizji, w prasie, być może w internecie, niekiedy również, a coraz częściej na portalach społecznościowych, zamiast tego po prostu postanowił dać klientom możliwość zarobienia. Na pewno spytasz, jaki jest hak, jakie są koszty. Otóż koszty to są 3 zł na miesiąc, ponieważ jest to opłata za kartę. Dostajesz kartę, za którą płacisz 3 zł w pierwszym miesiącu i 3 zł w drugim miesiącu. Możesz później oczywiście zamknąć to konto i zlikwidować kartę. W związku z tym możesz ponieść koszt 6 zł w ciągu dwóch pierwszych miesięcy. No ale 100 zł odjąć 3 zł i tak zostaje Ci 94 zł zysku. Jako potwierdzenie na dole możesz kliknąć, jest zamieszczony regulamin promocji, tej, o której mówię, i zawsze masz możliwość to wszystko sprawdzić. Polecam, jeśli nie wierzysz. Być może zadasz pytanie, no dobrze, a jak mogę zarobić jeszcze więcej? No bo co to jest 100 zł? Możesz zarobić jeszcze więcej. Jeżeli polecisz Jakiegokolwiek następnego klienta, który zrobi dokładnie to samo, to nie dość, że on zarobi swoje 100 zł, to Ty zarobisz również kolejne 100 zł za polecenie danej osoby. I działa to również dalej później w dół, to nie jest MLM, natomiast działa to wyłącznie dla osób bezpośrednio z Twojego polecenia. No cóż, w związku z tym wystarczy, że polecisz 20 osobom taki sposób na zarobienie 100 zł, masz 2000 zł. Ile Ci to może czasu zająć? No cóż, kilka godzin. Załóżmy, że taką akcję zrobisz w ciągu jednego całego dnia. Możesz w ciągu w związku z tym jednego całego dnia zarobić 2000 zł. Być może teraz Cię to zainteresuje. Być może teraz stwierdzisz, że rzeczywiście warto się temu przyjrzeć. Zachęcam. Spytasz, czy opłaca się to zrobić. Otóż ja uważam, że nie opłaca się tego nie zrobić. Krok pierwszy. Wpisz wobec tego tutaj z boku swoje imię, nazwisko, e-mail oraz numer telefonu. Dzięki temu będę mogła zgłosić Ciebie osobiście do odpowiedniego doradcy Citibanku, który bezpośrednio zadzwoni do Ciebie, aby ustalić z Tobą termin wykonania tej operacji. Zajmie Ci to dokładnie pół godziny, tyle co odwiedzenie placówki. Dane te będą użyte tylko i wyłącznie do tego celu, a zatem nie obawiaj się, że zostaną wykorzystane w jakikolwiek inny sposób. Krok drugi. W ciągu pierwszego i drugiego miesiąca zrób operację w wysokości 1500 zł na swoim rachunku bankowym. Krok trzeci. Oczekuj na swoje 100 zł na koncie Citibanku. Tak banalnego pomysłu na big deal dawno nie słyszałam. Dlatego polecam Ci ten sposób, ponieważ uważam, że jest to bardzo proste. Możesz to zrobić w kilku krokach. Może to zrobić każdy. Więc dlaczego nie Ty?
Wykorzystaj tą szansę, nie odwracaj się do niej plecami.
Chcesz wygrać w zielone? Zrób to, co ja zrobiłam. Zagraj z nami w zielone.
Jeśli chcesz wejść 100 zł, jeśli chcesz wejść 200 zł, a jeśli chcesz wejść 300 zł, ale być może chcesz wziąć jeszcze więcej, a być może zechcesz wziąć jeszcze więcej.
Zrób to teraz, bo jeśli teraz tego nie zrobisz, to już tego nie zrobisz. Przekonaj się, że pieniądze leżą na ziemi.